Nie za bardzo wiem, co mam powiedzieć, bo jeszcze nigdy nie odbierałam statuetki. Jest to mój pierwszy raz. Na pewno chciałabym bardzo podziękować wizażowi. Na pewno chciałabym ogromne gratulacje, gratulacje, podziękowania <laughs> złożyć moim obserwatorom, bo dzięki nim tutaj jestem. Ale takie największe, największe podziękowania chciałabym złożyć mojemu mężowi, bo, <laughs> bo to dzięki, bo to dzięki niemu czuję się naprawdę piękna.
Uhu, poprosimy o brawa!
Nieważne, czy z rana, gdy jestem niewymalowana, czy jestem wyszykowana na wielkie wyjście, zawsze czuję się piękna właśnie dzięki niemu, także dziękuję Ci bardzo za to i dziękuję za statuetkę.
Brawo! Mężowi oczywiście też gratulujemy. <laughs>